Nowe standardy opieki nad dziećmi do lat 3. Co musisz wiedzieć? Czy wiesz, skąd wzięły się nowe standardy dla żłobków i klubów dziecięcych? To nie są przypadkowe zmiany. Ich podstawą jest ustawa z 2011 roku oraz rozporządzenie z 13 grudnia 2024 roku, które wprowadza jednolite zasady opieki nad dziećmi do 3 lat. Od 1 stycznia 2026 roku spełnienie standardów będzie obowiązkowe, a już od 1 czerwca 2025 roku placówki mogą dobrowolnie deklarować ich wdrażanie. Nowe standardy dotyczą czterech obszarów: pracy z dziećmi, organizacji pracy personelu, współpracy z rodzicami, monitorowania jakości. Cel tych zmian: większe bezpieczeństwo dzieci, wyższa jakość opieki, wsparcie rodzin, profesjonalizacja placówek. Dla żłobków oznacza to m.in. nowe dokumenty, plan OWE, szkolenia zespołu, lepszą współpracę z rodzicami i dostosowanie przestrzeni.